Dobra. Uwaga, uwaga, uwaga. Let me out of here. The stupid rabbit. Hey, are you alright? I was locked in here by some strange rabbit. Can you find out to get me? I'll find something. Oho, thank you. I thought I was done for. Before you get out of here, I'm looking for my dad. Have you seen him? No, I haven't seen him else, but I've been hearing weird noises coming through the vent here. Definitely heard a man mumbling and snoring. Oh man, that's gotta be him. I think you are clear to run straight to the exit. Just be careful. Okay, good luck. Właśnie zapobiegłem piąt śmierci piątkom dzieci i znalazłem tatę. Uwaga, uwaga! Czy to on? <gasps> Tata! Gdzie ja jestem? Are you, you are... Zanim... Dad, you are alive! Oh, holy moly. Coś się patrzy. Proszę... Coś na twarzach. <laughs> No, możliwe. Sounds like something is scared uh, trying to get in. I better hide. Springy. Ej, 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 nie pomyliło ci coś, ziomuś? No, you're not taking him away again. Znaczy on krzyczał, ale nie będę krzyczał. Great, that bear is out here. Save dad. Idziemy go save'nąć. Kurwa, nie mam pojęcia, gdzie on jest. Nie no, fabularnie to teraz powinienem do to the pitu iść. Czy coś takiego. Oni tu dalej są. O chuju złoty. O właśnie, tego się... Po książce się spodziewałem, że on tu może być. Nie ma... Taki kit takiego metalowca po... wciągnął, nie? Znaczy ściągnął. Dad. No, not dead. Please don't be dead. <gasps> Papito! What, what, what happened?
Oj, ja nie żyję. Pozdrawiam. To serio nie żyje? Nie wiedziałem! To, to nie jest... To jest inny ending. Yo! <laughs> Ja się nie spodziewałem, że ja zaraz zginę. Myślałem, że to było inaczej. O. I jednogwiazdkowe zakończenie w trybie strasznym. Okej. A w sumie tak z ciekawości, powiedz. E, chcesz wiedzieć, jak zrobić... E, nie chcę wiedzieć, jak zrobić, chcę wiedzieć, ile jest łącznie wszystkich endingów. O te, tego jestem ciekaw, ile jest wszystkich endingów. Nie chcę wiedzieć jak, na razie nie chcę wiedzieć. Już nie wiem, co ja mogę zrobić inaczej. Ale na razie nie chcę wiedzieć. Ale dobre nuta. Czekaj, okej. Myślałem, że takie rzeczy wiesz. Że muszę sobie googlować, okej. Ale nuta. Voice actor? A, dobra. Był voice actor, bez kitu. Eee, Music Man. Znaczy ten, Phone Guy. Music Man. Był Phone Guy. To jedyny voice actor bez kitu. Dobra gierka. Jak na osiemdziesiąt złotych na sześć i pół godziny, siedem godzin gier. Znaczy siedem godzin. W sumie jeszcze trzy zakończenia będą, ale... No tak. Ale nie no, ale w sensie może w normalnych warunkach by tak średnio bym powiedział, ale patrząc na fakt, że ta gra i grafika jest jaka jest, ładna w sensie, to chyba spoko cena, I guess. I guess. O! Kolejna muzyka odkryta, yo. Sześć. No to, to tak jak słyszałem. Czyli mam dwa.
Czyli co można zrobić? Okej, właśnie w tym miejscu, co można zrobić, żeby inaczej ending. Czyli to te, te, teraz trzeba będzie się po prostu bawić, <clears throat> żeby inne endingi. Ale dobra, ale nie muszę robić tego wszystkiego na nowo. Ale jestem dosłownie obok tego. No, szmata. Dosłownie obok tego. Co ona sobie pójdzie? Ja pójdę tutaj. I właśnie w tym momencie najprawdopodobniej obstawiam, żeby są inne możli są możliwości na inne endingi. Dobra. Mam nadzieję, że nie będzie nas słyszała. Dobra, nie ma łopotania, czyli jest git. Dobra, no, no, słyszeliśmy też wszyscy. Dobra. No, już gadaliśmy, wszyscy wiedzą co i jak. No, dobra, fajno. Jak zrobić jeden, a resztę. A, ja wiem, jak zrobić resztę, resztę nie? No to się zobacz. Też nie mam pojęcia. Wszy wszystkie tutaj powinny być. Znaczy dwa w sumie, bo ja już mam dwa endingi, nie? Dad, your life. Save dad. Czekaj, bo teoretycznie tu bym zrobił, a gdybym tego nie zrobił? Może gdybym się nie schował? Może gdybym wyszedł? Great. The bear is out here. Okej, czy jednak nie. Freddy! Czy są tu jakieś inne rzeczy, które mógłbym zrobić? No nie. A co gdyby... What if not? Znaczy, że chyba, że będzie tu wchodził w nieskończoność. Co? Ale śmieszne. Wchodzę w to, to, to mnie tak wyrzuca na boki. No, on to będzie chyba wchodził w nieskończoność. No, jedyne co mogę zrobić teraz to wyjść, nie? No i teraz wejdzie, no. Nie, nie byłem w stanie absolutnie nic zrobić. No właśnie, zauważyłem, że czeka. No, tędy nie wyjdę. Więcej nic nie ma. Nic nie ma, nic nie ma. Gdzie kurwa jestem? Chuj wie, okej, fajnie.
Wait, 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 wait. Dziewięć. Nie no, zero, zero, zero. To była szczęka. Nie, czekaj, jednak pięć, bo jedna to była szczęka, okej. Okay. Po prostu dziewięć tysięcy? Któryś to może byłby ósemka, to i to mogłoby być osiem teoretycznie. Spróbuję najpierw dziewięć, później dziewięć, zero, osiem, zero, osiem. Czekaj. dziewięć, czekaj i cztery zera. Najpierw tak. dziewięć, raz, dwa, trzy, cztery. Enter. Okej. Inwentory jeszcze raz. To jest dziewięć, zero, osiem, zero, osiem. dziewięć, zero, osiem, zero, osiem. Nie. Chuja. Okej, nieważne, mnie tu nie było. I już myślałem, że jestem jakimś mastermindem czy coś, nie? Chciałoby się. A. Okej, a gdybym sobie teraz po prostu... Nie róbcie tak. Gdybym sobie teraz po prostu wyszedł. Miał wyjebane. No wypierdalaj mi z ekranu z tymi jumpscarami. Nie no, nie wątpię, żeby to jest... Last time? Czy bo... Miał coraz częściej te jumpscary. No właśnie, to jest jakby coraz częściej. Może ostatecznie nie zdążę? No ale to i tak jest ponoć tam. Jak Springtrapa być nie powinno. Jak odbiorę?
Hello? Hello? I'm not sure if it's the same.
Czekaj, bo to właśnie tu. Ballpit, no gówno widać w tym ballpicie.
So I'm sure you are doing Afraid. But as a tradition, have decided to move on.
Dobra, kiss. Nie no dobra, myślałem, że może, może. Jest coraz rzadziej, znaczy coraz częściej są te jumpscary i przez to, że mój, mój ojczym zginie czy coś, nie? Idę do niego. Się znowu wyjebałem. No ale faktycznie za często. A co gdyby mnie? O. Właśnie zobaczyłem, a co gdybym tego nie zrobił? I can't feel my... My voice. What's wrong with my voice? Freddy? Bonnie. Why are they being friendly? Who do they think I'm, I am? Dlaczego teraz O spisało w ogóle? Springtrap? Who? What am I? Noc piąta nie poszła zgodnie z planem. What am I? To, to ending.